Katarzyna Nowocin-Kowalczyk. Maski. Codziennie spotykasz ludzi. Patrzysz na ich twarze maski. I często ten obraz łudzi. Aktor czeka na oklaski. Uśmiech, smutek, ból, powaga, zwycięzca, cynik, ofiara, szczęście, ciężar, strach, odwaga, bezbożnik lub wielka wiara. Każdy z zapałem rolę gra, Oskar w oddali się jawi. Każdy wierzy, że go wygra i innych swą grą zabawi. Aktorzy na życia scenie maski wdziewają posłusznie, marzą o wielkiej arenie, grają swe role bezdusznie. I tylko serce cicho łka, prawdziwe ja zduszone gdzieś, mała szmaciana kukiełka. Daremnie próbujesz je zwieść.